Ja pana nie znam.
Panie, jak to pan mnie nie zna? Jeszcze raz. Wmecie, przy secie. Ty wiesz co, że my mamy chyba ten, no, problem z dopingiem przez całe życie, no.
No tak czasami w życiu bywa, że człowiek ma jakiś problem. Ja nie widzę problemu z dopingiem. No.
A ty olimpiadę w ogóle oglądasz?
Oczywiście, że nie.
No to gówno wie.
Ale mam swój pogląd.
Ale ty, <laughs> jaki pogląd możesz mieć, jak ty olimpiady nie oglądasz, tak?
Ale konia to wali.
Ale poczekaj, ale słuchaj. <laughs> Ale napiłeś się?
Nie.
No to postaw kuźwa butelkę, bo tak nie będziemy robić. Bracia, tak, jeżdżą gdzieś na jakieś zgrupowania razem i jednego złapali, drugi, kurde, kicha jakaś, w żyłę se coś tam podobno wstrzykują, gołębie przechodzą, rozumiesz? To przecież mogliby wypić, tak, jakby wypili pół litra, nie, przed tym startem, to oni generalnie to tak, primo pierwsze, nie czuliby bólu, istnienia, jestestwa, codzienności i tej traumy, która przychodzi, czy nie, która tylko którą przychodzi nam przeżywać.
Zajarasz?
No zajaram, co mam nie zajarać? Ogień masz, znaczy. <laughs> Kuźwa.
Pół litra to jest czysta definicja słowa nic na dwóch. Więc się bierze litra.
Bo on z bratem był, ty, on był z bratem, no.
To jest, ale to jest za mało. Tak generalnie to 1,5 litra to jest w sam raz.
O.
O!
O.
O!
No i kurde, no i właśnie, no. To dramat jest, no wstrzykiwać se jakiś środek zamiast doustnie po prostu tak.
Zwłaszcza, że jestem przekonany, że nasi zawodnicy w konkursie 5 razy 100 wygraliby z tymi leszczami z całego świata, jakby chcieli.
Tak. A to kuźwa jeszcze nie ma na olimpiadzie takiej konkurencji, ale jakby to my się do PKOL-u zgłosimy i do tego głównego sponsora Kulczyk Holding, <laughs> co może nas wystawią, prawda, w reprezentacji do Tokio, ty, do Tokio byśmy pojechali 4 razy 100. Napisał do mnie SMS-a taki prezes jeden taki napisał.
A ten, co ja myślę?
No, no i napisał i powiedział, że ten poprzedni odcinek to straszna chuja z grzybnią.
O.
Powiedział, że tak, po pierwsze oświetleniowiec fatalny, no to my byśmy zwolniliśmy oświetleniowca, nie? I ze słońcem teraz gramy, no.
No to się znalazł, kurde, guś lasz jeden.
No. No, ale będziemy grali ze słońcem, wtedy nie będziemy, bo o ręce mieliśmy czarne. Ty zauważyłeś? On pisze do mnie, że myśmy mieli w poprzednim odcinku ręce czarne, no.
Boże kochany, jak się woda wylała na asfalt, to jakie mieliśmy mieć, no. Trzeba było coś z tym zrobić, zebrać fanty, no.
No ale to będziemy mu tłumaczyć, to ja mówię, nagramy mu, tak? Ale ja myślę sobie tak, że będziemy go tam słuchać od czasu do czasu, bo wiesz, on może dostać jakąś telewizję w przyszłości, jakiejś dalszej, bliższej, cholera wie, a ja bym chciał być tym, no, komentatorem sportowym. To moje marzenie takie z dzieciństwa jest, no.
Zawsze podejrzewałem cię o pewnego rodzaju zboczenie.
No. Ale to stary, no ale dlaczego? Przecież to jest bardzo Fajna, fajna umiejętność. Mi się wydaje, że dla nas on mógłby nawet stworzyć specjalny program tam u siebie.
Na dopingu?
O, Na dopingu. Bardzo ładny tytuł, Na dopingu. I my byśmy tam mogli być komentatorami, ale żeby nie myślał sobie, że my jesteśmy takie ciecie, które nic nie potrafią, to proszę bardzo, to teraz będzie próbka naszych umiejętności.
Ale rzeczywiście.
Proszę Państwa, co za emocje. Żurawski szuka jelenia, ale puścił bąka lewą stroną. Nikt nie stoi, wszyscy wstali. Widzę, że rozbiera się Krzynówek, a więc Ben Hacker skorzysta z jego usług. Tymczasem nasi piłkarze muszą bardzo antycypować, gdzie spadnie piłka. A do końca meczu pozostały, proszę Państwa, sekundy, to znaczy 4 minuty, 360 sekund. Puścimy mu teraz ten dźwięk, żeby se posłuchał, jak za czasów prezesa SMS-a jego komentatorzy sportowi komentowali mecze piłki nożnej. No, no ale dotknąłem cię tylko.
Możesz mnie nie obmacywać. Ha, dotknąłem się. Zły dotyk boli całe życie. 500 plus.